Cześć, witam Was w kolejnym odcinku To nie książka. Na początku pierwszą misję wybrałam z strony 214. To jest misja prawie ostatnia. O właśnie. To jest szyfr. Udokumentuj podróż, używając kodów z legendy poniżej. Dodaj własne kody, opowiedz historię. I tutaj mamy te wszystkie takie przykłady. No i ja nie będę robić jakiejś tam historii, tylko po prostu tak jakby się pokieruję, wybiorę sobie kilka i tak postaram się pokazać ich, więc zaczynajmy. Znaczy je pokazać. Naprzód. Skręć w lewo. Skręć w prawo. Obrót. Stop. Kałuża. Zachmurzenie. Śmieci. Okej, misja zaliczona. Chociaż nie, jeszcze jedno. Gdzie to jest? O. Samochód. To jest akcja szansa. Wytnij kratkę, umieść w naczyniu lub pojemniku, wylosuj kartę, wykonaj polecenie, powtarzaj losowanie. Okej, tutaj mamy kilka tych właśnie kratek do wycięcia. Ja sobie sama wybiorę, które zrobię. No to co? Zaczynajmy. Usuń stronę. Usunę tą stronę, ponieważ to jest zniszcz tę wiadomość po przeczytaniu, więc tak jakby już zrobię dwie misje naraz. Dobra? Muszę to wytrzeć. Okej. Już nawet wiem, jak ja ją zniszczę. Szkoda mi jest tej niebieskiej kartki, ale trzeba.
Tutaj jest stwórz dodatek do nie książki. O Jezus, ja już mam te dodatki tak jakby, więc nie będę robić kolejnych dodatek. Nie mam pomysłów na robienie dalszych misji z tych kratek, więc przechodzę do kolejnej misji. To jest komentarz. Wpisz myśl, udostępnij w miejscu publicznym. Okej. Mam tutaj mój komentarz. I teraz mam taśmą go przykleję tutaj. I będzie widoczny, ponieważ wszyscy, którzy będą szli, będą widzieć mój komentarz. Okej, więc na dzisiaj to by było wszystko z odcinku To nie książki. Dzisiaj również przesyłam odcinek trzeci, ponieważ jednak nie będzie mnie przez co najmniej właśnie te 2 tygodnie, więc 3 odcinki pojawiły się na moim kanale i życzę Wam wesołych świąt. Pa, pa!